Hej, witam na kanale Jasmin gotuje. Dzisiaj ja będę gotować ziemniak, fasola i kiełbasa. Tutaj mam już zrobiony, umyty fasola, pokrojony ziemniak. Pokroiłam na taki duży kawałek. I tutaj jedno całość kiełbasa, to tutaj kawałek. I kilka ząbki czosnek, szczypiorek i troszeczkę imbir. No i teraz trzeba pokroić tego kiełbasa na pół i takie na coś takiego kawałek. Grube plastiki. Kiełbasa już pokrojona i teraz trzeba smażyć, usmażyć. Nagrzejemy olej tutaj na patelnię. Najpierw, bo to olej już nagrzany, nie? Najpierw dodaję tego czosnek, szczypiorek. Ja to wszystko pokroiłam na taki grubszy kawałek. Bo do tego danie nie trzeba takie specjalne, drobne. O, i teraz dodaję ten kiełbasę. I tu tak około 2 minuty trzeba smażyć. Tutaj oczywiście niekoniecznie musi być używać ten kiełbasa. Zamiast tego kiełbasa też możecie z boczek na przykład. No z boczek też tak samo. Trzeba pokroić taki gruby kawałek kostki czy takie grube plaski, takie rzeczy, nie? Teraz już trochę pousmażył i przyprawie dodajemy. Dodaję sos sojowy, taki duży łyżki, sos sojowy jasny, jeden taki łyżki sos sojowy jasny, pół łyżki sos sojowy ciemny. Sos sojowy trochę mniejszy daję, bo dodaję tylko kolor, żeby ładniejszy, taki bardziej apetyczniejszy. Bo ten kiełbasa już jest sól, jest słony, także sól dużo nie dajemy, jedno łyżki. Sól i mielony 5 smaków, troszeczkę. I teraz od razu dodaję tego ziemniak i tę fasolę. Raz tak delikatnie pomieszać i nalać gotowane woda.
No, gotowana woda, tak naleję, nie trzeba bardzo dużo, no tak z dwie miski, o, tak żeby tutaj widać. I teraz ma być gotować około 20 minut. Już minęło 20 minut, już gotowy, tutaj ziemniak też, o. I delikatnie tak dotyka, to już miękki. Na końcu dodaję jeszcze trochę szczypiorek. Jeżeli nie lubi, oczywiście możecie nie dodać. I ten danie już koniec. Bardzo szybko i prosto. Jeżeli lubicie, też możecie spróbować. I teraz do talerz. Przepis jest bardzo prosty. Jeżeli wy w domu akurat macie ziemniak, macie kiełbasa i również macie fasola, możecie spróbować tego przepisu. Zamiast kiełbasa możecie dodać boczek. Czy surowy albo wędzony, obojętnie, to bez różnicy. Jeżeli lubicie moje filmy, to proszę łapki do góry, zostajecie wasze ślady i do następnego. Do zobaczenia.